E, o, co pani kurwa robi?
Zakaz parkowania, spisuje mandat.
Kurwa, pani żartuje, załatwiałem tylko drobny interes.
Wykonuję swój zawód.
Kurwa, mówię pani, samochód stoi to od trzech minut.
A silnik jest zimny.
Byłem tylko odwiedzić chorego kumpla, chyba nie zagra pani jak suka.
Su...
Nie do pomyślenia, człowiek parkuje na minutę i zawsze jakaś suka ze straży miejskiej wlepi mu mandat.
Ach tak, suka, dobrze. Zaraz się przekonamy. Plus pięćdziesiąt euro za obrazy funkcjonariusza.
Jasne, jasne, jeszcze mi dołóż macioro i tak nie zapłacę tego jebanego mandatu.
A proszę pana, co się dzieje?
Pani skurwiała partnerka wlepia mi mandat za mandatem, by mnie wkurwić.
Proszę uważać na język.
Zamknij mordę, pasztecie, olewam cię.
Ach tak, proszę pana, plus pięćset, plus siedemset, plus holowanie.
Tak, tak, dobrej zabawy, banda z suk.
Co to jest? To dziwki. To kurwy! To mój samochód, suki!